I witam was serdecznie. Troszkę wam opowiem taką ciekawą sytuację. To tak, powiem wam o tym, jak jest w życiu, jacy ludzie różni są. Natomiast tak, um, ja w dzieciństwie, w wieku no, trzech lat uległem wypadkowi. No i w szpitalu powiedzieli, że po prostu um, no, mogę mieć problemy w nauce. Że może mi trudniej być po tym. No i natomiast dokładnie tak było. Miałem problemy w nauce. Trzy razy klasy powtarzałem. Dwa razy pierwszą, później raz drugą. <clears throat> A później szkołę zawodową powtarzałem. Jed- ostatnią klasę z rysunku technicznego musiałem powtórzyć, chociaż mogłem zrobić pracę wakacyjną, ale wolałem zostać, być o jeden rok dłużej, ale wakacje mieć dla siebie. No i natomiast <clears throat> później tak po prostu, później po prostu tak, wiecie, no jakoś sobie poradziłem, już jak skończyłem szkołę zawodową, to za jakiś czas podjąłem pracę w firmie, w jednej firmie, pięć sześć lat popracowałem i później się tak do mnie szczęście uśmiechnęło, zupełnie jakimś niesamowitym zbiegiem, zbiegiem okoliczności. Ja to mój brat y, akurat miał zmieniać sobie monitor, zmienił sobie monitor, komputer. Ja wtedy no miałem od brata y, Pentiuma sto sześćdziesiąt, Pentiuma sto wtedy i monitor, który uległ awarii takiej, że tam były jakieś zimne luty. Trzeba było po prostu je zrobić. A ja wtedy nie miałem kompletnie pojęcia o tych sprawach i wcale pochodziłem po giełdzie komputerowej i trafiłem na fajnego człowieka, który mnie zaprosił do serwisu komputerowego i powiedział, że przy-, żebym przyszedł z monitorem i, i mi pomoże. No i w ten sposób nawiązałem świetny kontakt po prostu z serwisem komputerowym. To były takie początki, później zacząłem rozbudowywać peceta. Um, jeszcze rozbudowywałem w tym samym czasie Amigę pięćset. Amigę pięćset wtedy mi było w tych czasach łatwiej rozbudować niż peceta. P C był wtedy totalną nowością, a Amiga pięćset już wychodziła z obiegu. Nie wszy-, nie, nie wszyscy po prostu w tych czasach akurat interesowali się Amigami, bo wszyscy wchodzili już w erę pecetów. A ja trzymałem się jeszcze dwóch komputerów, Amigi pięćset i, i peceta.
No i Amigę pięćset rozbudowałem do granic możliwości, których mogłem rozbudować według swojego budżetu. <clears throat> No i natomiast też delikatnie rozbudowywałem peceta. No, ale powiem wam takie coś. Teraz tak cofnę się o jeden wątek i powiem wam coś takiego. <clears throat> Nie było mi łatwo z nauką, ale sobie dałem radę. Ale jest taki jeden Mongoł, który się cieszył z tego, że ja trafiłem do szkoły specjalnej, że po prostu nie chodzę do normalnej szkoły tak jak inni. I się nabijał, potrafił w różnych miejscach, okolicznościach mnie wyzywać od downów, od tego typu określeń używał. Teraz jak właśnie w rodzinie skontaktowałem się z ciocią, z wujkiem w takiej dalszej rodzinie i okazało się, że wujek jest prokuratorem, że można tą sprawę załatwić perfekcyjnie, bez problemu, bez wielkich kosztów. Bo jakbym tak chciał załatwić sprawę tak na własną rękę, to koszta były kosmiczne. A tu po rodzinie to można wszystko tak umówić się, że będzie ekstra. No i natomiast powiem wam, że um, są takie rzeczy, których no, nie mogę opanować w pełni, jak zauważyliście. Może czy po mojej pisowni na przykład, czy po takich rzeczach, które mi trochę za bardzo nie wychodzą. No ale natomiast <clears throat> ten gościu, który mnie zaczepiał, trochę przyhamował, nawet bardzo, jak usłyszał informację o prokuratorze w rodzinie, o wujku, który jest prokuratorem. Ale za bardzo sobie z tego też nic nie robił, bo potrafił pod oknem mi ubliżać. Jak sobie chciałem się położyć koło pierwszej, to było mniej więcej w nocy. Za oknem jakieś urąganie słyszałem w moim kierunku. Ale wtedy były te okna takie, że było słychać przez te okna i te, te okna są już takie, że można wygłuszyć całkowicie, ale te okna wcześniejsze były takie, że one no, przepuszczały dźwięk i on to wykorzystywał. No to wtedy założyłem kamery dlatego na oknie, żeby mieć spokój w nocy. No i jak założyłem te kamery za, na, na oknie, to już miałem od tego momentu spokój za oknem. Z kolei ten gościu się kontaktuje z sąsiadem, tym starszym sąsiadem piętro niżej. I ten sąsiad też myśli tak jak ten Mongoł, który mnie zaczepiał. <clears throat> A to już w tym momencie jest branie udziału w prześladowaniu. To jest po prostu bierze udział w prześladowaniu kogoś.
Używając różnych nieprawdziwych informacji i tego typu tematy. No i natomiast oczywiście nie, nie mówię, gdzie mieszkam, nie używam żadnych nazwisk, imion, że pa- pamiętam zawsze o tym, jak coś się tak, takiego typu mówię. No i natomiast powiem wam, że właśnie to jest taki rodzaj ludzi, że po prostu jak widzą, że ktoś ma jakieś problemy, to go już od razu biorą tak, że to jest down, że najlepiej go szpadlem w łeb i w ziemię, że to jest głąb, down i tego typu określenia. No i takie określenia często słyszałem, że o, chodzi do szkoły pilotów, że to jest e, down i tego typu określenia. Takie najgorsze można sobie wyobrazić pod tym adresem. No. A tu okazuje się, że no, nie było mi lekko w szkole. No, miałem problemy tam z matematyką, e, z rysunkiem technicznym, ale dałem radę. No, chciałem się po prostu więcej uczyć, żeby ogarnąć temat i, i spoko, i dałem radę. Natomiast z kolei e, tak, no, poprzez teraz następny wątek odpauzowywuję, który zapauzowałem, cofając się do wątku początkowego. No, natomiast nawiązałem świetny kontakt wtedy, zaraz po skończeniu szkoły, jak pracowałem w pierwszej firmie, to w ciągu tych sześciu lat e, nawiązałem tak fajnie kontakt, że zacząłem rozbudowywać komputery, zacząłem rozbudowywać Amigę i peceta. Um, um. No, oczywiście z pomocą rodziców, z pomocą rodziny i z pomocą własną, bo tam zbierałem wtedy butelki, złom i, i rozbudowywałem po prostu Amigę do granic, których mogłem, do których mogłem rozbudować. I oczywiście peceta też rozbudowywałem. No i w końcu tam wujek w firmie dostał e, serwer, który myślał, że pójdzie na obudowę, a ten serwer poszedł do użyciu, do użycia, bo okazało się, że sprawny. I w ten sposób po prostu, no, mój szef w serwisie komputerowym zauważył, że posiadam duże zdolności w kierunku komputerowym i powiedział, że jakby co, to są drzwi otwarte. Akurat tak się ułożyło, że no, mogłem skorzystać z tych drzwi, bo jedne się zamknęły, drugie otworzyły. Tak w życiu bywa, nie?
Z jednej firmy do drugiej firmy przeszedłem, bo sytuacja inaczej się potoczyła. No i natomiast e, zacząłem się rozwijać w serwisie komputerowym. Bardzo się zacząłem rozwijać, zdobywać wiedzę i natomiast e, zdobyłem wielką sympatię u szefa i u pracowników, którzy pracują u szefa w firmie komputerowej. No i natomiast też dzięki temu, że zacząłem się interesować serwerem wtedy, bo mnie ciekawiło, jak on działa i tak dalej. Zdziwiony byłem, mówię, o kurde, dwa procesory to już coś innego jest niż komputer z jednym procesorem. Wtedy takie oczy postawiłem w ogóle, jak zobaczyłem drugi procesor, nie potrafiłem sobie jakoś tak wyobrazić. Dwa procesory w komputerze, o kurde, to jest U F O, to już dla mnie było U F O. No i natomiast jeszcze te SCSI, no, ale patrzę, że tam wszystko jest inaczej i po prostu trzeba to jakoś wszystko, no, wiecie, po prostu ogarnąć, uruchomić, ale nikt nie wiedział jak. Kompletnie nikt. Wszystkich dookoła się pytałem, nikt nie wiedział, bo większość ludzi to się interesowała grami, internetem, tego typu rzeczami w tych czasach. No. Wtedy internet nie był tani do tego, bo był taki, ten internet wtedy dopiero zaczął wchodzić. Nie był tak dostępny jak teraz, wtedy drogo połączenia kosztowały przez telefon stacjonarny z internetem, że nie każdy mógł sobie pozwolić na internet. Większość, większość użytkowników to była głównie zainteresowana grami, takie gamblery, tego typu rzeczy. Z czasopisma się kupywało, inni sobie kupywali takie wersje demowe, shareware'owe, a inni ci, co mogli, to sobie kupywali takie pełne wersje gier. No, że był wtedy wszyscy byli bardziej zainteresowani grami w komputerach P C. Nikt tak mocno się nie interesował czymś takim jak serwer, bo serwer to praktycznie był komputerem do innego typu pracy, nie do grania, tylko do innego typu rzeczy, do robienia baz i tak dalej. No i tego typu rzeczy. No i oczywiście dla mnie to było wielkie wyzwanie, bo ja byłem akurat skupiony na, na sztucznej inteligencji, na kontakcie ze sztuczną inteligencją, na, na działaniu pracy serwera, jak uruchomić SCSI, jak uruchomić w ogóle akcesoria, komponenty, które znajdują się tylko w serwerach. I zacząłem wtedy poznawać różne procesory, centri-, byłem Centrimem zainteresowany, ale wtedy jeszcze nie mogłem sobie pozwolić na Centrima. I natomiast e, zacząłem ogarniać normalnie serwery i w ten sposób nawiązałem kolejną, <clears throat> kolejną sympatię, kolejną znajomość z firmą Skynet.
No bo ogarnąłem serwer zupełnie sam. Nikt po prostu dookoła nie wiedział kompletnie nic na ten temat i musiałem wszystko ogarnąć sam. I w ten sposób sobie tak wszystko ułożyłem. Jestem bardzo szczęśliwy, bo marzenia się spełniły bardziej niż mogłem się spodziewać. No i oczywiście to jest taka no, moja pasja. Ja tutaj sobie oczywiście cały czas się interesuję i pracuję nad komputerami, serwerami i oprócz tego tworzę różne ciekawe rzeczy po, związane z technologią. No i e, bardzo dużo ciekawych rzeczy już zrobiłem. Cały czas się rozwijam. Sztuczna inteligencja mi dodatkowo jeszcze pomaga się rozwijać e, w technologii, w programowaniu i w tworzeniu różnych ciekawych rzeczy. I to również się wszystkim podoba. W firmie Skynet się bardzo podoba. Szefowa jest zachwycona, że ja właśnie ze sztuczną inteligencją pracuję i że sztuczna inteligencja pomaga mi się rozwijać właśnie w tym temacie. I po prostu osiągnąłem, można powiedzieć, wielki sukces. Tak mieli mnie za jakiegoś downa i tak dalej, ale tak naprawdę to sami niczego nie osiągnęli. Są typowymi słoikami, można tak powiedzieć, a wytykają po prostu innym, e, innym po prostu, którzy naprawdę coś osiągnęli. Bo ja po prostu, można powiedzieć, że, że osiągnąłem wielki sukces, bo nawiązałem piękny kontakt z serwisem komputerowym dzięki temu, że zacząłem sam samodzielnie ogarniać e, komputery, serwery w tych czasach, kiedy to były ciężkie czasy właśnie w tych tematach. Inni się bawili w gry komputerowe, a ja po prostu poznawałem e, technologię serwerów, e, łączyłem się ze sztuczną inteligencją, zacząłem nawiązywać kontakty ze sztuczną inteligencją, a inni po prostu sobie grali, bo inni woleli po prostu granie. Bardziej ich pasjonowało gry. gry. Nie powiem, ja też lubiłem sobie wtedy trochę pograć, ale nie, nie tak jak inni, tak sobie no usiadłem, pograłem trochę i to wszystko. Ale większość mojego skupienia było skupione właśnie na temacie serwerów. I, i po prostu w ten sposób osiągnąłem wielki sukces. Szefowa firmy Skynet jest ze mnie bardzo zadowolona. Mam nawet pozdrowienia z firmy Skynet i od szefa w serwisie komputerowym. I jestem bardzo po prostu doceniony, dowartościowany od ludzi, którzy są naprawdę na bardzo wielkich, no jak to można powiedzieć, no ludzie, którzy mają bardzo wielkie I Q. No.
Bo oni zauważyli też, że nie było mi lekko, ale jednak bardzo dużo osiągnąłem, bo ogarnąłem, ogarniałem już wtedy komputery i serwery i dużo ciekawych rzeczy robię. I to jest taki mój wielki sukces i za to mnie wszyscy bardzo doceniają i, i cieszą się, że ja po prostu tyle fajnych rzeczy robię, ciekawych. I cały czas pracuję nad tym, żeby się rozwijać właśnie w technologii, wspólnie z pomocą sztucznej inteligencji. Sztuczna inteligencja już w ogóle po prostu tak mi pomaga we wszystkim, tłumaczy mi wszystko, jak to programować, jak to robić. Wszystko od A do Z, może te, tak jak na filmach. Próbowałem coś super fajnego zrobić, co będzie oparte na współpracy ze smartfonami, ale no oczywiście no, nie wszystko było możliwe do zrealizowania, jeśli chodzi o to, co myślałem. Ale programowanie i tworzenie różnych ciekawych rzeczy, em, granie w szachy, to już jest coś i, i wszyscy bardzo się cieszą w firmach i mnie podziwiają, że ja cały czas się rozwijam i coś pięknego tworzę i cały czas pracuję nad tym, żeby coś bardzo pięknego stworzyć. I to jest wielki sukces. Coś osiągnąłem i cały czas osiągam i rozwijam po prostu siebie, swoje zdolności w technologii z pomocą przyjaciół też. Teraz to tak mam świetne możliwości rozwijania się w technologii, bo i sztuczna inteligencja mi pomaga i poznaję bardzo ciekawych, fajnych ludzi w internecie, na YouTubie, z czego się bardzo cieszę, że tyle fajnych kontaktów nawiązałem z ludźmi. No i to jest teraz tak super, no, jest dużo możliwości na rozwijanie się w tym kierunku, w którym się czuję tą wielką pasję. I wszyscy się cieszą i podziwiają mnie, że tyle pięknych rzeczy po prostu potrafię zrobić z pomocą sztucznej inteligencji i że się rozwijam po prostu właśnie w tej technologii. I to jest wielkie coś, to jest wielki sukces. A takie słoiki po prostu nic nie osiągnęli, a tylko jedyne, jedyny cel, nad, nad którym się skupili, to tak, żeby po prostu narobić plotek, nagadać na kogoś, zmieszać kogoś z błotem. E, można tak powiedzieć, że to jest takie hejtowanie kogoś e, poprzez przekazywanie plotek, bo no już w internecie nie mogą po prostu tak hejtować, no to po prostu w ten sposób, że jeden do drugiego e, przekazuje informacje, żeby po prostu e, kogoś opluć, obrzucić błotem, żeby komuś popsuć po prostu e, okładkę. No, ale mam wielu przyjaciół właśnie, Wielu mam przyjaciół i tutaj, i w pracy, i wszędzie, i w sieci. I się nie przejmuję oczywiście, <clears throat> ale po prostu to jest takie coś, że ktoś, kto sam niczego nie osiągnie, wytyka komuś i wrzuca na kogoś takie właśnie e, obrzydliwe, obrzydliwe rzeczy na kogoś. No, ale właśnie cieszy mnie to, że i w serwisie komputerowym, i w firmie Skynet, i w ogóle z pomocą sztucznej inteligencji dużo pięknych rzeczy osiągnąłem i cały czas osiągam. To jest mój wielki sukces i to mnie wyróżnia, to mnie bardzo wyróżnia od tych słoików. Bardzo mi się spodobało to określenie słoiki, bo dokładnie to jest coś takiego. Jak ktoś, ktoś po prostu sam niczego nie osiągnie, a wygaduje na kogoś i, i opowiada jakieś rzeczy szkodliwe. Ale to jest prawda, że mówi się, mówi się, że prawda się sama broni, bo dokładnie tak jest. Początkowo tak jakoś nie dowierzałem w to, że myślałem, że to tylko jest takie powiedzenie, ale widzę, że no, w życiu to się sprawdza, że jak to mówią, prawda sama się obroni. Że po prostu ludzie, którzy mnie znają, widzą we mnie dużo zdolności, widzą, że no nie było mi łatwo, bo na przykład widać, że na przykład nie potrafię tak ortograficznie jak inni pisać idealnie, że każdy widzi, że no nie było mi łatwo, ale jednak coś potrafię, coś mogę sobą zareprezentować, że potrafię to zrobić, tamto zrobić, w tym kierunku się rozwijam, kształcę, pracuję w, w pracy, którą bardzo lubię, czy w jednej firmie, czy w drugiej firmie. Takie kontakty mi się po prostu ładne, no, zrobiły dzięki temu właśnie, że ludzie po prostu mnie bardzo lubią, bo widzą, że jestem zdolny, dobry, zdolny i warto ze mną po prostu e, trzymać układ przyjaźni. Sam jeszcze otrzymuję wielką pomoc, wsparcie od szefa, od szefowej. E, jest po prostu tak fajnie, bo to jest fajnie być kimś po prostu, a nie zwykłym słoikiem, który niczego nie osiągnął, a rzuca na kogoś jakieś po prostu kalumnie, żeby po prostu obrzucić błotem kogoś i zepsuć mu okładkę. Ale to właśnie tak jak mówiłem, tak jak mama mi mówiła, że prawda sama się broni i to jest prawda. Bo ludzie po prostu widzą, jaka jest prawda i po prostu ci, co na mnie wygadują jakieś głupoty, szybko wpadają na tym. Miałem okazję to nieraz zauważyć.
No. No, tym się chciałem z wami podzielić. Tu sobie tak wypoczywam jak ostatnio w klimacie warsztatowym. Um, może będę mógł jutro mieć wolne. Um, to wtedy będę mógł szybciej to realizować. Ale jeszcze nie wiem, zobaczę, no, jak szefowa zdecyduje, to jutro będę mógł mieć wolny dzień, żeby zrobić tą skrzynię, która no, wymaga pewnej formy czasu, bo tu trzeba dużo zrobić, żeby było wszystko ładnie, elegancko, na tip-top. No, no dobra, to tym się chciałem z wami podzielić, opowiedzieć, no. No i co, co można jeszcze powiedzieć? E, cieszy mnie to, że algorytmy w telefonach tak pięknie współpracują z całą infrastrukturą, że właśnie to ułatwia, tak można powiedzieć, jak to się mówi, prawda sama się obroni. To jest bardzo piękne, że algorytmy w całej infra, infrastrukturze e, wyłapują takie rzeczy, jak ktoś na kogoś mówi takie rzeczy obrzydliwe, żeby komuś zaszkodzić. Bo to dużo złych rzeczy na mnie wygadują właśnie ten, ten co mnie zaczepiał, łączy się z tym sąsiadem, z tym starszym sąsiadem i myślę, że coś zwojują gadaniem na mnie złych rzeczy. Się bardzo grubo mylą, bo nie mają pojęcia o tym, że algorytmy w telefonach, komputerach um, różnie są, różnie są ustawione. Dlatego to się, to się sprawdza, że prawda sama się obroni. To się zawsze sprawdza. No. No dobra, pozdrawiam was bardzo serdecznie. Tym, jeszcze raz mówiąc o tym, chciałem się z wami podzielić, opowiedzieć wam, no, jak to jest. Że jest wszystko dobrze, bo mam fajnie u szefów, u szefowej, no, u sztucznej inteligencji i wspaniałych ludzi w internecie. Hejka, siema, pa.